I witajcie na kanale sklepowym. Zobaczymy, co dziś przyniesie nam dzień. Oby przyniósł same dobre rzeczy, a pogoda dzisiaj ponura, typowy listopad. Czas zapalić świecę i przed nami, nie wiem, czy pierwsze zlecenie, czy co, ale idziemy zobaczyć. Losy tego zlecenia się jeszcze ważą. To jest Deus jeden w tej super promocji na polską złotą jesień. Natomiast został nam ostatni egzemplarz i nie wiemy jeszcze, czy pójdzie z pointerem, czy może bez pointera, czy może ze słuchawkami. A dostawa ma być dopiero za dwa tygodnie. Chyba wspominałem na ostatnim filmie, że mało sztuk jest. I tu też sobie świecę zapalimy. I co tam u kotów, u rambów. I pierwsze prawdziwe zlecenie jest tutaj wysoko. Nie wiem, czy dosięgnę. Może dosięgnę, ale będę potrzebować jednak drabiny. Dodałem sobie troszeczkę wzrostu i mogę sięgnąć po Mi cztery albo M I cztery. A to jedzie do miejscowości Łapy bądź Sokoły, bo nie wiemy. Także hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Spodziewam się dzisiaj, mam nadzieję, przedzwoni do mnie kierownik Arkadiusz i dowiemy się, co dalej działamy, bo tak jak wspominałem ostatnio, ostatnie dwa tygodnie mamy takich działań, a potem zajmujemy się nową naszą przestrzenią. A do Kęsowa jedzie nasz nieśmiertelny, tak się wydaje, zestaw X pięć plus Pointer Land. Zobaczymy. Tu, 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 tu. Sprawdzony. I proszę Państwa, do Łęknicy jedzie ten oto zestaw ze słuchawkami kostnymi, no to jest dodatkowo. Natomiast tu mamy Deusa dwa z panelem i cewką dwadzieścia osiem. Sprawdzimy, że wszystko jest w porządku i może wyruszyć w drogę. S O S, S O S, zderzyliśmy się z górą. Przybądźcie, przybądźcie na ratunek. Panie kapitanie, co do diabła, nie umiesz pukać?
Haven't you learned to knock before you come in here? It's a distress call, sir, from the Titanic.
Ale to pilne z Odyńców, oni toną od papierów.
Now,
To odpisz grubemu, żeby profil zaufany założył.
you're sure this is the Titanic? Yes, sir.
No muszę wam powiedzieć, że to akurat święta prawda. Dzisiaj, żeby załatwiać rzeczy, to najlepiej mieć przynajmniej jakiś profil zaufany albo kwalifikowany. Dużo się tego narobiło, ale jeden wystarczy. Na ogół w banku się to ogarnia. Ale do tego jeszcze wrócimy, to była taka dygresja w międzyczasie. A do żagania jedzie ten oto regulowany szpadel z nokty. Takie, takie bydle, proszę Państwa, takie stainless steel shower. I skąpany w folii bąbelkowej podłokietnik do X pięć jedzie do Janówki. Znaczy nie skąpany, tylko obtoczony, otoczony.
Albo w towarzystwie folii bąbelkowej. I następne zlecenie, takie trochę nietypowe. Jakiś czas temu detektor od klienta Score trójka trafił na testy, ponieważ coś tam, jakieś zakłócenia zbierał i te testy jeszcze trwają, a klient teraz akurat wyjeżdża do Włoch na trzy tygodnie i w związku z tym, że testy się jeszcze nie zakończyły, to mamy dla niego niespodziankę, wyślemy mu bezpłatnie na czas, jak detektor wróci z serwisu, a on wróci właśnie z wyjazdu, to właśnie taki egzemplarz Skora trójkę, żeby go poratować, no bo nie mamy jak z tego wyjść, a chcemy, żeby było dobrze. Jeśli jest taka możliwość, no to czemu nie? To czemu nie skorzystać? I kolejne zleconko do Racławic Śląskich jedzie, to jest Find X, ale nie wersja Pro, wersja Lite. Załączymy, sprawdzimy. Uuu, telefonik dzwoni. Czy czujesz żelazo? Czujesz żelazo i jedziesz do Racławic. Pip, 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 pip. Słuchajcie, Odyn mi coś podrzucił. Jest taka strona platesmania kropka com i porównał to do y, psycholi, którzy lubią, y, tak jak ja, pociągi. No powiedzmy, że, że tak jest, że ja lubię, ale to tak do końca nie jest prawda. No i okazuje się, że jest taka strona, gdzie jacyś ludzie mają właśnie taki jakiś tutaj, nie wiem, blog czy coś i fotografują samochody. No i jak wiecie, czarna mamba w Polsce pogardzana. Okazuje się, że ktoś przechodził w Rapallo, jak byłem dwa lata temu we Włoszech i w Polsce pogardzana, a tutaj we Włoszech, jak widzicie, jest oznaczona, że moja tablica rejestracyjna i że w Rapallo została sfotografowana przy, tam przy takim małym porcie, gdzie odpływają stateczki do, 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 do Portofino.
Jest długie lato w Portofino i dużo gości z wszystkich stron.
Jakiś fan motoryzacji włoskiej, który pierwszy raz zobaczył takie cudo, a ja myślałem na początku i tak myśleliśmy, że chodziło o to, jak jest zaparkowane, ale tu się będę tłumaczyć. Bo to nie ja parkowałem, e, tylko obsługa hotelu szukała mi miejsca poza hotelem, bo ciężko było zaparkować i po prostu w moim imieniu mi e, z hotelu ktoś zaparkował. Może niekoniecznie dobrze, ja myślę, że jak na Włochy to jest to wzór, nie? No w Polsce niekoniecznie. Był Monsieur D P D i miał przywieźć dużą dostawę, bo mieliśmy dużo akcesoriów dostać, ale są, jak widać, braki, bo tylko przyjechały dwa Legendy. Akcesoriów jedynie M K trzy przyjechało, czyli takie tutaj produkty, które zabezpieczają ekran, ramki detektorów i nic więcej nie mamy. Tylko te, o, nowe torby przyjechały. Te, o których wspominałem na detektor, Nokta wypuściła na swoje detektory, więc myślę, że jak Legendy się mieszczą, Simplexy i Skory, to większość detektorów, które sprzedajemy, będą się mieściły do tej torby. Oczywiście w całości, czyli bez demontażu jakichkolwiek części, no czyli głównie raczej detektory, które mają teleskopową sztycę. I w tej paczce od trzy M K przyjechała taka nowość dla tych z Was, którzy po prostu lubią szukać w ciemności i nie życzą sobie, żeby ktoś ich widział, to znaczy światło, które jest z ekranu, to na Legenda jest taki produkt trzy M K Screen Protector.
I taki, powiedzmy, zaciemniacz ekranu już od dzisiaj też jest u nas na sklepie. Jako że zleconka jak na razie zostały zrealizowane, tu mamy sto procent ich <laughs> zrealizowania, to czas wykorzystać teraz naszą małą elektrownię, żeby podładować detektory na sobotnie poszukiwania, bo musimy zabrać kilka sztuk. Okazało się, że wszystkie detektory przeznaczone na sobotę są w pełni naładowane pozytywną energią, ale niepozytywną energią tu widzicie, popsikałem płynem. Musimy witrynę od Odyna trochę stuningować, bo jest wielu odwiedzających i w sumie niewiele widać, bo tak się zakurzyła. A więc do historii przejdę jako ten, który zastał witrynę zakurzoną, a zostawił ją w blasku tego świata.
Wyczyszczoną.
Ale bym rzekł zapomniał, że jeszcze pointery muszę wziąć i te dwa są praktycznie rozładowane, także zajmiemy się tym, a zobaczmy trzynaście i cztery, no średnio, ale dzisiaj średni dzień był, to znaczy jeszcze jest, ale już się chyli ku końcowi. To ja was tutaj zostawiam i idę dalej do wioseł. Jak widzicie na załączonym obrazku, już dzień chyli się ku końcowi, przynajmniej może nie dobowo, ale słońca już prawie nie ma. A ja mam jeszcze dużo dzisiaj rzeczy do zrobienia związanych z naszymi przenosinami, bo cały czas to się dzieje. A dzisiaj akurat sobie zaplanowałem, że spędzę trochę czasu w sprawach urzędowych, na przykład zmiany kodu P K D, no bo wiadomo, że będziemy mieć rzeczy związane z kamperami, nie tylko sprzedaż. To trzeba się tym zająć. Na szczęście większość z tych rzeczy można zrobić używając profilu zaufanego. I mamy kolejny dzień na tej planecie, a konkretnie w Odyńcach, i zaczniemy go od poczytania komentarzy i próby odpowiedzi na nie, bo są trudne. Kulka siedem siedem pisze: a co z dziadkiem? Pozdrawiam. No cóż, patrzę na nasz sklepowy telefon i od Jarka ostatnie wiadomości. Te dwie, co były, co były w filmach. No ale zapowiedział, że dzisiaj, ale dzisiaj już będzie film, myślę, że zmontuję, to y, dopiero w takim razie na niedzielny film może będzie, albo na poniedziałkowy, albo na jakiś już w najbliższym czasie, za kilka dni. No jak widzicie, no. Mimo że jestem szlachcic z Podlasia, to... Makitor pisze, ty tak serio z tym testem ciążowym? W totalizator, w totalizatora zagraj, to będziesz miał wiarygodniejsze wyniki. No tak pół żartem, pół serio bym powiedział, ponieważ istnieją choroby takie jak grypa i grypopodobne, niektóre mniej, niektóre bardziej poważne. Natomiast czym innym jest oczywiście panika i chaos, który powstał kilka lat temu, za którym pewnie ktoś stoi i pewnie są jakieś teorie wielkie, spiskowe na ten temat. Jak każdy człowiek kiedyś się interesowałem bardziej może tymi teoriami. Dochodzenie do prawdy w dzisiejszych czasach jest o wiele chyba trudniejsze niż, wbrew pozorom, niż kiedyś, ponieważ musielibyśmy chyba opanować taką wiedzę, że żaden pojedynczy człowiek by nie dał rady dzisiaj ogarnąć, czy coś jest prawdą, czy nie. Zresztą prawda, co jest dzisiaj warta prawda? To jest fajne pytanie. Jesteś u szczytu swojego życia, masz dwadzieścia parę lat, milionowe wyświetlenia.
Filmy o tobie robią kinowe, rozdajesz Bentleye, aż tu nagle wpada C B A. I gdzie jest prawda? Gdzie ona leży? Chyba tam. Mędrkowanie jest fajne, ale trzeba je skończyć, bo wzywają obowiązki. Zresztą jest piątunio, każdy będzie mieć dzisiaj być może czas, żeby sobie pomędrkować, ale nie ja, bo jak skończę te obowiązki, to muszę się przygotować na jutrzejsze, na jutrzejszy zlocik, a w Albei jest, z tego co wiem, w babci w Czarnej Wołdze. Po staropolsku chyba syf w bagażniku, więc trzeba się tym zająć, a sprawy ważne zostawić ważnym ludziom. I pierwsza torba, pierwsze zlecenie, <laughs> chciałem powiedzieć, pierwsze zlecenie do Tarnowskich Gór, torba Anywhere marki Quest, Kapan, Kapan chyba to jest marka. Natomiast no ten kolor mnie, kolor mnie zmylił. Natomiast yy, torba za dziewięćdziesiąt pięć złotych, czyli yy, wielofunkcyjna, tu na pointer. Tutaj mamy różne tutaj kieszonki, także za dziewięćdziesiąt pięć złotych bardzo przyzwoita torba. I następne zleconko, taka oto latarka, bo są też u nas czołówki do zakupienia, <laughs> zakupienia marki Widex i to jedzie z nami, albo bez nas, do Torunia. Bardzo fajne miasto, bardzo lubię tam bywać, także pozdrawiamy Toruń. A do Żmigrodu mamy ten oto Cabello Magnetico do Questa, do detektorów Quest. Wiele takich akcesoriów, kable, nie kable, przełączki, adaptery mamy u siebie na sklepie, czy to stacjonarnie, czy to online, ale przed przyjazdem oczywiście warto zadzwonić. Jeżeli widzicie jedną, dwie sztuki, to tym bardziej warto, bo czasem mogą być pewne y, nieścisłości. A do Suchcic jedzie ten oto najbardziej bogaty, najbardziej wypasiony zestaw Q trzydzieści pięć z pointerem, torbą, słuchawkami i wszelkimi dobrami. Natomiast chyba jest to jeden z ostatnio takich zestawów, które cieszą się dużym zainteresowaniem. No ale nie ma co się dziwić, bo tyle za tyle, no to wiadomo. w w w kropka odynce kropka p l. Wracając do wcześniejszego pytania o dziadku, nic nie słychu, ale mam się dzisiaj coś dowiedzieć, może jeszcze w tym filmie coś będzie, ale babcia też zaczęła w jednej rzeczy nie domagać, ale to jest typowa dla tych autek usterka, zużycie właściwie, zużycie materiału, zaraz wam powiem, może będzie słychać jak jadę. Miało dzisiaj być cieplej, ale ja mam wrażenie, że jest jeszcze bardziej chłodno. A w nocy ma być minus jeden. Ale babci to nie jest groźne, bo jak widzicie ostatnio jednak doszła do siebie. Ale jeździ prawie codziennie, to dlatego wtedy tydzień stała, to miała humorki. I teraz będzie, i teraz będziemy skręcać, powinno być słychać. Jeszcze wiecie, chyba, chyba jeszcze nie jest na tyle zużyte. <clears throat> Spróbujemy jeszcze raz, może teraz będzie słychać jeszcze lepiej.
O, teraz musiało być słychać. Przeguby biją, przeguby biją. Przeguby z przodu trzeba wymienić, bo okrutnie szybko zaczynają. Jak już słyszycie takie ty, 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 ty przy skręcie w lewo, w prawo, ale zwłaszcza to w lewo jakoś słychać, nie wiem czemu akurat. To wtedy to znaczy, że musi być, bo za chwilę to już uderza przy najmniejszym skręcie, jak delikatnie nawet dodacie gazu. Bo jak nie dodajecie gazu, to nie, to, to się nic nie dzieje. Taka usterka. I już wróciłem czarną mambą i się zastanawiam, co by sobie tu zrobić, ale Kindzial polecał pan z Hiszpanii, pan z podziemnej pasji, latte macchiato caramel, także się skuszę. Macchiato, nie macchiato, ale to mnie poprawcie, bo ja się nie znam, bo ja nie stamtąd. A byłem czarną Wołgą po plany naszego nowego lokalu, bo zaczynamy powoli projektować wnętrze, które będzie, znaczy wnętrze, ułożenie praktyczne rzeczy, które potrzebujemy w pierwszej kolejności zaplanować, ale tego na razie nie pokazujemy. Jeszcze przyjdzie na to czas, jak ktoś śpiewał. A kto śpiewał? Przyjdzie na to czas, na to czas, na to czas. Z pewnością na wszystko przyjdzie czas, ale teraz na pewno przyszedł czas na to, aby przygotować się na jutrzejszy zlocik. Także to by było na tyle w tym vlogasku. Trzymajcie się, do zobaczenia.